Matko, która płaczesz w ukryciu, ta modlitwa jest przygotowana właśnie dla Ciebie. Kobieto, będziesz płakać, ale tym razem będą to łzy, bo Bóg wysłuchał Twojego wołania. Kiedy martwisz się o swoje dzieci i płaczesz nocą, pamiętaj, Maryja również martwiła się o Jezusa. Ona zna łzy matki i rozumie ciężar, który nosisz w sercu. Czy mogę pomodlić się za Ciebie? Ojcze Niebieski, modlę się, aby od początku do końca tego miesiąca Twoja łaska dotykała każdego obszaru jej życia. Panie, słaba, daj jej siłę. Gdy jej dzieci cierpią, niech Maryja wstawia się za nimi. Gdy przyszłość wydaje się niepewna, daj jej odwagę, aby mogła iść dalej. Jezu, Ty jesteś jej Panem. Bądź zawsze z nią. Jeśli ta modlitwa Cię pobłogosławiła, napisz w komentarzu Amen. A Maryja dziś pomodli się za Ciebie i Twoje dzieci. Podziel się tą modlitwą z inną matką, aby moc modlitwy nigdy się nie przerwała.